Dziś sobota, chwilę przed Wszystkimi Świętymi jeździmy, słuchajcie, po grobach i zapalamy świeczki. Z tego tytułu, że jutro już Grzegorz wyjeżdża i nie będzie miał okazji właśnie we Wszystkich Świętych odwiedzić swoich najbliższych.
You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Cmentarz jest ogromny, zobaczcie, jaka duża połać. Wiadomo, nie też, są też większe, ale naprawdę robi wrażenie. Nie ma dużo ludzi, ale nie mamy się co dziwić, jest dopiero sobota, niedziela gdzieś bardziej pewnie, no i w środę we Wszystkich Świętych. Witajcie kochani bardzo serdecznie, jest dzisiaj sobota, popołudnie. Jak widzicie, u nas dzisiaj cmentarzowo. Wszyscy chodzą, jeżdżą, zanoszą, przynoszą, myją i my też, kochani. Mamy auto? Mamy. Dobra, wsiadamy. Przechodzimy. Ram ciam ciam, ram ciam ciam, przechodzimy.
Mama, co im deszcz zalał te głośniki?
No właśnie, chyba tak.
Kochani, byłam przed chwilą w Tedi, naprawdę spore święta w Tedi. Znalazłam parę perełek, które mi się bardzo podobają i na pewno je zakupię. Prędzej czy później, kochani, tylko jeszcze, wiecie, muszę dopracować swoją koncepcję na te święta. Czy to będzie samo białe, czy to będzie białe z czerwonym, czy srebrno-białe. Ja bardzo lubię takie stonowane kolory, więc myślę, że ta biel u mnie będzie królować w tym roku. Uśmiech. A ty.
Mama kiedy...
Jaki smak tej fanty?
Nie wiem.
Szokata coś pisze.
Szokata?
Tak.
Moje.
No ale postaw ładnie, nalej.
Matko, jaki ten samochód brudny, trzeba go umyć. Ada wsiada. Hyc, hyc! Kurczę, jaka ładna niedziela, jak słonecznie, zobaczcie, jak świeci słonko. Ja wyszłam na chwilę, słuchajcie, tutaj na trawkę. Widzicie, kurki puszczone. Jest niedziela, tak jak wam mówiłam. Ada wyciąga rower, swój nowy rower. Chyba coś będzie jeżdżone. Oczywiście, że będzie jeżdżone. Naciągnij sobie czapkę na ucho. No, super. Moi kochani, piękna pogoda, piękna jesień. Ciekawa jestem, czy na Wszystkich Świętych, czyli na 1 listopada też będzie tak pięknie. No niestety te wszystkie kurtki chyba jednak nie wypalą. I kożuszki, i kozaczki na cmentarz. No ale to nic, chyba lepiej jak jest ciepło, niż jakby był śnieg, czy mróz, czy w ogóle zimno i wiecie jak to jest.
Ale ledwo tutaj rady schodzić z tego rowera.
Matko, jak marszczę oczy, bo mi tak razi słońce. Słuchajcie, dzisiaj niedziela, więc powinien być dzień z rosołkiem i w ogóle na obiad.
Mamo, a kupisz mi tutaj takie trzymanie na picie?
Tak, kupię ci takie trzymanko na picie. Dobra, okej, no to jeździ. I słuchajcie, ja dzisiaj odpuszczam, nie gotuję żadnego rosołu. O, słuchajcie, mam całą lodówkę bigosu powekowanego w słoiki. Wiadomo, że Grzegorz wziął sobie tyle, ile sobie mógł wziąć, ale reszta została u nas w domu. Dodatkowo, kochani, mam uszka zamrożone. Też nie za bardzo jest komu ten obiad ugotować. Jestem ja i Adusia, w sumie nie wiem, Agatka pewnie zje dzisiaj w Kielcach, więc myślę, że ugotujemy uszka i sobie po prostu tak zjemy dzisiaj bezobiadowo. Na Wszystkich Świętych postaram się upiec jakieś fajne ciasto może, ale też nie przesadnie słodkie i może zrobimy jakąś tam sałatkę. Ostatnio właśnie wyczaiłam na internecie sałatkę z sosem tzatziki i właśnie będę chyba próbować, czy to jest dobre, czy to będzie smaczne. Ja bardzo lubię, często właśnie robię w ten sposób, że korzystam ze sprawdzonych swoich przepisów, bo tak jakby się trochę obawiam ryzykować, może dlatego, że to wszystko jest teraz takie drogie, wszystkie składniki są drogie. Wiecie, kupię składniki, zrobię sałatkę, okazuje się, że jest może niesmaczna albo nam nie smakuje i kurczę, wiecie, te wszystkie składniki szlak trafi, a my, rezultat nie będzie pożądany, czyli ta sałatka nie będzie na tyle smaczna, jaką oczekiwaliśmy. Dobrze, kochani, na ten moment to wszystko. Pewnie się jeszcze połączę z wami, jak będę w domu. A teraz, kochani, spacerujemy. Adusia jeździ rowerem, a ja łapę świeże powietrze i takie, wiecie, słoneczne.
Agatka przyniosła przepiękne liście. Będziemy je suszyć, wkładać do książek bądź jakichś zeszytów. Zobaczcie, jakie piękne kolory jesieni. Jeszcze nie listopad, ale takie piękne, słuchajcie, gdzieś wyhaczyła, śliczne. Naprawdę bardzo mi się podobają. A tu kluczyki Agatki. To chyba kupiłam nawet te zawieszki. Wydaje mi się, że w Jarosławcu, tak, w Jarosławcu takie zawieszki na jakieś klucze, albo można by sobie to też zawiesić do jakiegoś plecaka dla dzieciaków. Zobaczcie, wszystko leży, ale zobaczcie, co przywiesiłam Agatce, nie Adusi. Zamiast huśtawki przywiesiłam jej drabinkę i mi się tutaj Ada spina. Nie wiem, czy to był dobry pomysł, bo już raz gruchnęła delikatnie głową o ścianę, ale póki się nie nauczy, to musi cierpieć, może nic się nie wydarzy, a wiecie, nabierze takiej koordynacji ruchowej, wspinaczkowej. Może to będzie takie, wiecie, manualne rozkręcanie dziecka, żeby ewentualnie miało, wiecie, taką jakąś gibkość i sprawność. Za oknem ciemno, widzicie mnie i nic poza tym. Idę zamknąć kurki. Poobcinałam sobie wszystkie storczyki. Troszeczkę tam, wiecie, podożywiałam je nawozem, zostawiłam tylko same patyczki. Tutaj ten jeden to chyba ma już bazia, zobaczcie, i będzie kwitł, a te dopiero będziemy czekać, aż wreszcie coś puszczą. A tutaj mam, słuchajcie, taki preparat do butów nubuk, tak, nubukowych, czyli takich lekko zamszowych, a żeby mi nie przemakały na deszczu. O, jak mi się nie chce wychodzić, ale wezmę sobie, słuchajcie, bateryjkę, taką lampkę. Fajna była, w Biedronce zakupiona. Słuchajcie, nieźle daje, ma 3 jakieś stopnie świecenia, ale naprawdę jest świetna, oświetla mi wszystko, wszystko, co jest ciemne. W ogóle te malutkie bateryjeczki to mogą się umywać, kochani, ta jest mega. Idziemy zresztą, zaraz sami zobaczycie. Ale świetne te zdjęcia, kochani. Wywoływałam je na Kolorlandzie. I to są zdjęcia z telefonu. Ślicznie to wygląda. O, proszę, nawet świąteczne. Tutaj też mam zdjęcie Adusi. Nie chcę pokazywać innych dzieci. Co my tu jeszcze mamy? Może tak. I jeszcze taka piękna Adusia szkolna. Tutaj mam Agatkę pod spodem, zobaczcie. I jeszcze tutaj takie bejbiczki, to jest Agatka i Oliwka, czyli siostra cioteczna. A tutaj Adusia jak jest dzieckiem, czyli będąc dzieckiem, miała taką łysą główkę, kochani, bardzo mało włosów, a jeśli były, to oczywiście białe.
I tak, kochani, niedziela zleciała, do południa byłyśmy na dworze, troszeczkę spacerowałyśmy, a to wiecie, przygotowywanie obiadu, posprzątałam troszkę sobie w kuchni, zrobiłam porządek w lodówce, pomyłam wszystkie półki. Wiem, że niedziela, kochani, nie było co robić, nie miałam żadnych gości, Grześka nie było, nie było Agatki, naprawdę próbowałam zabić jakoś czas, a że się na lodówce skupiło, to przecież nikomu nie zaszkodzi, że lodówka umyta i świeża. No dobrze, kochani, na dzisiaj to wszystko. Bardzo Wam dziękuję za dzisiejszy czas spędzony ze mną i z moją rodziną. Oczywiście pamiętajcie o subskrypcjach, o dzwoneczku, pamiętajcie o tym, żeby pisać komentarze, cokolwiek i zostawiać łapeczki. To jest dla mnie bardzo ważne, wspiera mój kanał. Bardzo dziękuję i do zobaczenia jutro.